No jak ja teraz wyglądam? Jak jakiś budżetowy diabeł. Nawet to głupie prostowanie mi nic nie daje. Ta idiotka za to pożałuje, że się w ogóle urodziła. Popamięta mnie ta małpa. Skoro ona mi pofarbowała włosy, to ja jej zetnę tej kłaki. Było ze mną nie zaczynać.
Zuzia, wszystko w porządku, bo jakoś tak inaczej wyglądasz. Bo to dlatego, że ja jestem, no troszkę głodna. <laughs> No to musimy jeszcze chwileczkę zaczekać, bo ciocia dopiero obiad robi. No dobra, a chcesz zobaczyć, jak ostatnio walczyłam z lisem? Wow, z lisem? No pewnie. A czekaj, to ty masz lisa? No tak, takiego wypchanego, jak staniki mojej siostry. <laughs> To ekstra, zazdroszczę. Lisa czy siostry? Lisa, siostry to ja mamie nie polecam. Najchętniej to bym ją sprzedał. O, a za ile? Bo chętnie bym kupiła. <laughs> Zamknęłabym ją później w piwnicy i bym jej codziennie śledzie robiła. <laughs> To taki żarcik był. <laughs> A ty, Julka, nie masz co do roboty, że tutaj cały czas tylko tak jesteś z nami? A to nie mogę? Wiesz, przyjechałam tutaj do Kacperka, nie do ciebie. <laughs> Ale ty i Kacperek jesteście u mnie, więc jak coś ci się nie podoba, to możecie tu nie być. Kacperek, nie zareagujesz? No patrz, jak ona się do mnie zwraca. No co ja jestem jakiś śledź, żeby tak do mnie mówić? Właśnie, Julka, czy ty chcesz, żeby Zuzia sobie pojechała?
Nie, ale mamo, tylko obiecaj mi, że będziesz dla niej miła, bo inaczej się pogniewamy.
No dobra. Nie. No, czyli wszystko jest dobrze.
Jak coś, to zostaniecie na chwileczkę z babcią, bo ja muszę skoczyć do sklepu. No, skończyły mi się przyprawy.
Ach, czyli mięso wciąż surowe?
No tak, no ja wiem, że wy już jesteście głodni, ale naprawdę ja za chwileczkę wracam i już oczywiście zaraz będzie jedzenie. Także bądźcie grzeczni.
Okej.
A ty znowu co? Co ona się tak znowu dziwnie zachowuje?
Kacperku, czy ja mogę iść na chwilkę do kibla? No pewnie, Zuziu. Ściana! Ściana! Ojejku, jak mi się pić chce. Pójdę się czegoś napić. Zaraz wracam. Okej. A, to cię Zuzia! Zuzia, no czemu ty zeżarłaś surowe mięso? Bo miałam taką ochotę. I piśnij tylko słówko. To ci te wszystkie twoje ząbki powybijam. Na co ty grozisz mi? I tak wszystko powiem mamie. Skończyło się. I myślisz, że ci uwierzy? No ciekawe. Zła! Uwierzy! I będziesz skończona, wariatko.
Babciu?
No co tam?
Ojej, a co ci się stało?
Aj, no bo śmigałam nowym fotelem w koło domu sąsiada i nagle się tak pierdyknęła, że poleciałam przez płot. To panie, ino na kaskadera teraz iść.
O, ale wszystko w porządku?
No oczywiście, przecież babka to okaz zdrowia.
To super. Babciu, bo ja chciałabym cię o coś poprosić.
No?
No, czy możemy powiedzieć mamie, że dzisiaj będę spać w twoim pokoju, a tak naprawdę nie będę?
A gdzie ty będziesz spać?
O Boże, przecież nie mogę jej powiedzieć, że u sąsiada, bo mi wtedy na pewno nie pomoże.
A u Oli, no u Oli, no wiesz, mama ostatnio ma taki zły humor i mogłaby mi nie pozwolić. No to co, zgadzasz się?
No to tak za darmo mam cię kryć?
A za buteleczkę kompociku?
Staj!
Hejka, mamo. No cześć.
Aha, no cześć Gosia! <laughs>
Babka, piłaś?
Nie, skądże?
No, widać. Ładnie się gdzieś wypierniczyłaś, że takie oko podbite.
A to długa historia. Och, ale dzisiaj babka idzie na imprezę. No, to tam se chlapnie. Pyk, pyk.
Babciu! Jaką imprezkę? Babci chodziło o to, że ja będę dzisiaj nocować u niej w pokoju, bo bo wiesz, chcemy sobie zrobić takie piżama party. <laughs> Dobrze, dobrze, bawcie się. Kurczę, gdzie jest mój telefon?
A, czyli już wiem, gdzie ona będzie spać. To będzie jej ostatnia nocka w takich włosach. <laughs> O nie, ciotka idzie!
Babciu, udało się!
No jak? Ale czekaj, teraz ty mi pomożesz.
W czym?
No ty się na tych make-upach znasz, no to wiesz, musisz mi o to jakoś zakryć, bo wiesz, babka ma dzisiaj wychodne. No i co, z taką śliwą to ja żadnego kawalera nie poznam. Chyba że jakiegoś pana Miecia spod sklepu.
Damy radę. Chodź.
Idę. Tu, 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 tu.
Dobra, już jestem, śledziu. Zuzia, stój! Ej, śledziu, zostaw mnie! Za to, co zrobiłaś i mówiłaś, jedziesz do domu. A co zrobiła Zuzia?
Cześć dzieci, przeszukałam całą kuchnię i nie ma nigdzie mięsa. No, wy nic z nim nie zrobiliście?
Oj, nie chciałam pani tego mówić, ale to Julki sprawka.
No i czemu kłamiesz?
Ale o co chodzi?
Poszłam do kuchni się czegoś napić, bo mnie przepalni suszyło nieźle. I później przyszła Julka, wstąpił w nią jakiś diabeł. Kazała mi wracać do domu, a potem rzuciła we mnie mięsem. A później wzięła to mięso i wyrzuciła psu, a pies capnął i pyk, pyk, pyk uciekł. To nieprawda!
Że co? Do jasnej cholery, Julka, co ci strzeliło do głowy? Jeszcze psu dać! Ale czekaj, no, ale my psa nie mamy.
A, no właśnie, mówiłam, że kłamie. A sąsiad ma psa?
Ma.
No to pies sąsiada zeżarł. Ale mamo, przecież to wszystko, co ona mówi, to nieprawda. Przecież ona to mięso zjadła.
Julka, czy ty siebie słyszysz? Nie kłam! Jak miała surowe mięso zjeść? Nie tak się umawiałyśmy. Obiecałaś mi przecież, że będziesz się dobrze zachowywać. Porozmawiamy później. Ale nie będzie tak kolorowo.
Żałosne zachowanie, Julka. Chodź, Zuzia, nie będziemy z tą kłamczuchą przebywać. I widzisz, dziewczynko? Ze mną się nie zaciera. Pa! <laughs> No to się nie może tak skończyć. Ta głupia małpa nie może ze mną wygrać. Czas wdrożyć plan ostateczny. Zemsta na Zuzi. Cześć, ciociu. Bo mama chce z tobą rozmawiać. Wiesz, o tym wyjeździe, co już planujecie tak od pół roku. No, to zaraz ci ją dam. Hejka, mamo, bo ciocia do ciebie dzwoni, wiesz, w sprawie tego wyjazdu, co się tak już umawiacie od pół roku. No, chcę o tym z tobą porozmawiać.
No to daj mi ją.
Nie, bo telefon jest w łazience.
A dlaczego w łazience?
No bo tam jest najlepszy zasięg.
No okej.
Sorki, mamo, musiałam to zrobić. Ti.
Okej. No i teraz będziesz miała ze swoje. Ale ta Julka odwaliła. <laughs> Dobrze, że się już z nią nie zadajesz. Wal się, małpo! Teraz zobaczymy. Hejka, mamo. Jak coś, to kupiłam to mięso i jest w moim pokoju. <clears throat> Powtarzam, w moim pokoju jest mięso. No, dobra. To pa. Wszystko w porządku, Zuzia? Mięso! Znaczy, tak. A mogę jeszcze raz iść do kibla? Jasne. Lecę. I jak? Dobre było? A co ty tu robisz? <laughs> Znaczy, pewnie, tak jak poprzednie. <laughs> Powiem mamie, że zjadłaś kolejne mięso. Tak, bo ci uwierzy. Będziesz jeszcze bardziej miała przerąbane, śledziu. No to zobaczymy, kto teraz będzie miał przerąbane.
Dobra, zaraz idę. To jest. Rękawice są. Dobra, ale co z Cichym? Ostatni raz do niego napiszę. Co? Zablokował mnie? Wszędzie mnie zablokował. I to tak bez powodu, no. Aha. Pewnie dlatego, że nie chciał ze mną iść na tą nockę. No ale to przecież mógł mi wprost powiedzieć, a nie takie coś odwalać. Ale dobra. Skoro taki sposób wybrał, to okej. To koniec przyjaźni z Cichym. Przyznawać się, kto mnie zamknął w łazience. A właściwie po co ja pytam? Julka, przecież to ty zrobiłaś. Ale po co mnie tam zamknęłaś?
Mamo, to może zaczekać. Najpierw muszę ci coś pokazać.
Ale no...
Ale mamo, proszę!
Dobrze.
Proszę, oglądnij sobie.
Daj. Ale jak to?
No i co tam pani ciekawego oglądnęła od tej kłamczuchy?
Ano to, że faktycznie ty, Zuziu, zjadłaś to mięso. Proszę, mam tutaj dowód nawet.
Co, Zuzia, ale jak to? O nie.
Zuziu, chyba należy nam się jakieś wytłumaczenie.
Czyli czas powiedzieć prawdę. Tak na serio to jestem...
Tak naprawdę to jestem Jan Dętka, dzień dobry, miło mi. Ja sprawdzam jakość mięs. Wasze mięso jest jak najbardziej okej, ale muszę już lecieć ratować kolejne mięsa. Nara. Ściana. Co to było?
Dobre pytanie.
Ale dętka.